Kurwa.
Czemu to ma milion dwieście wyświetleń w miesiąc? I włącz sobie. Trzy, cztery.
No, kurwa, czekaj, ściszyć to muszę, gówno. O, dobra. Czekaj.
No to od nowa?
No, m- muszę od nowa, bo za głośno miałem, sorry.
Dobra. Ej, topka się kończy. trzydzieści siedem sekund i koniec topki, rozumiesz? Dobra, trzy, cztery.
Czekaj, bo to się zaczyna dopiero po jakimś czasie na tym. A. Bierz mnie w Rossmannie, mój erotomanie. Bierz mnie wse- wszędzie i o każdej porze. Bierz mnie w Rossmannie, mój erotomanie. A w klasie zatańczę na kutasie. Bierz mnie wszędzie i o każdej porze. Nawet w Sephorze nogi ci rozłożę. Bierz mnie w Rossmannie, mój erotomanie. W klasie zatańczę na kutasie. Bierz mnie wszędzie i o każdej porze. Nawet w Sephorze nogi ci rozłożę. Gdy jesteśmy w klasie, dobrze jeździ na kutasie, a w Sephorze. O kurwa, w Sephorze, panie nie Boże, ręką jeździła po Boże. Robią mi dobrze i kończę na jej mordzie.
Parswe podkreślenie zero dziewięć.
<laughs> A to lepsze zapachy niż w nowym komforcie.
pięć złotych. Zostaw mi topkę.
Lepsze zapachy od, od nowego Hugo Bossa. Gdybym tylko mógł, to bym wsadził jej do nosa. Nie spuszczam się na regał, wiesz, nie jestem taki, ale prosto w usta albo na kłaki. Bierz mnie w Rossmannie, mój erotomanie, a w klasie zatańczę na kutasie. Bierz mnie wszędzie i o każdej porze, nawet w Sephorze nogi ci rozłożę. Chodźmy, kochanie, do Rossmanna na zakupy, tam za regałem wsadzisz mi do dupy. Gdy będę się psikać jebanymi nowościami, ty będziesz mnie grzmocił między kolejkami, między regałami, wypnę ci piścisko. Ty jesteś kurwiarzem, a ja, a ja ku- jestem kurwisko. Tylko wariacie, niech nie strzeli ci do głowy, że z, za, mnie zapinać przy, przy samoobsługowych. Bierz mnie w Rossmannie, mój erotomanie, a w klasie zatańczę na kutasie. E, bierz mnie wszędzie i o każdej porze, nawet w Sephorze nogi ci rozłożę. Koniec.
Dobrze, że to tylko dwie minuty miało.
A teraz idę się zabić.
Szczerze? Nie mów takich rzeczy, e, kurwa.
E, W, w Minecrafcie, w Minecrafcie.
Czy ty się dobrze czysto ty gadasz? Ale fałsz, ty chyba miałeś jedynkę z muzyki. Dobra, czek, trzydzieści.
No nie umiem.